Kolejnym projektem, który dzisiaj będziemy procedować, jest to projekt w sprawie odrzucenia wniosku o przeprowadzenie referendum gminnego z inicjatywy mieszkańców gminy w sprawie likwidacji Straży Miejskiej w Pelplinie. Przedstawiłem wszystkie argumenty, wszystkie wnioski, do których doszła komisja doraźna powołana z Rady, aby ocenić ten wniosek pod względem merytorycznym. Poproszę teraz przewodniczącą komisji o przedstawienie tych wniosków i uchwały.
Podanie przez inicjatora referendum do wiadomości mieszkańców przedmiotu zamierzonego referendum zgodnie z treścią artykułu 13 omawianej ustawy odbyło się z naruszeniem prawa, albowiem niniejsze ogłoszenie nie zostało przeprowadzone w sposób zwyczajowo przyjęty. Punkt 5. Karty z podpisami mieszkańców uprawnionych do wybierania Rady Miejskiej w Pelplinie popierających inicjatywę przeprowadzenia referendum gminnego, którego przedmiotem ma być likwidacja Straży Miejskiej w Pelplinie, zostały sporządzone zgodnie z wymogami stawianymi w artykule 13 ust. 2 powołanej ustawy. Punkt 6. Na wyżej wymienionych kartach złożono łącznie 1691 podpisów, z czego 1630 zostały złożone zgodnie z artykułem 14 ust. 4 powołanej ustawy.
Przedstawię konkluzję tego naszego spotkania. Spośród nas, spośród członków klubu Razem w Dobrą Stronę, kilkoro radnych podpisało tę petycję państwa wnioskujących, między innymi ja. I zrobiliśmy to nie w trosce o <clears throat> wielkie pieniądze, które są przedmiotem tej sprawy, czy też sprawy organizacyjne. Chodzi tylko o dwa etaty, ale z tego powodu, że uważamy, że forma referendalna wypowiedzi społeczeństwa jest jedną z lepszych form demokracji. Chcieliśmy, żeby przetestować również tę formę w naszej gminie. Stąd też wielkie uznanie dla panów inicjatorów za to, że się podjęli, że tak powiem, uczenia nas demokracji, nas, czyli całego społeczeństwa. No i sądziliśmy, że po zebraniu tej liczby, wymaganej liczby głosów, sprawa będzie bardzo prosta. To znaczy podniesiemy rękę za referendum, bo tu nie ma nad czym dyskutować. Jest jednak wymóg prawny, który obliguje samorząd do tego, aby sprawdził, czy procedura składania wniosku jest zgodna z ustawą o referendum. No i zaczęły się schody. Serce mówi nam, zebrano tyle podpisów, wymaganą liczbę, to znaczy ludzie chcą referendum, ale prawnicy mówią, nie zostały zachowane procedury. Nie możemy uchwalać uchwały, o której wiemy, mamy świadomość, bo gdybyśmy byli jeszcze tego nieświadomi, to byśmy podnieśli ręce. Ale mamy świadomość, że ona jest obarczona błędem legislacyjnym. Przykro nam, ale klub radnych Razem w Dobrą Stronę będzie głosował za przyjęciem tej uchwały, czyli za odrzuceniem wniosku o przeprowadzenie referendum.
Nie jesteśmy inicjatorami referendum w Tczewie, jak powiedział pan w Radiu Głos, bo oczywiście byłoby to złamaniem prawa.
Czy panu burmistrzowi wypada zapraszać na spotkanie do urzędu trójkę inicjatorów i kazać im podpisać pismo, by wycofali się z bycia inicjatorem referendum? Do takiego incydentu doszło i nie może pan zaprzeczać. Ja się pytam tylko, skoro ja jestem pełnomocnikiem grupy inicjatora, to takie pismo powinno wpłynąć do mnie, a nie do pana. Tak naprawdę burmistrz od samego początku nie wierzył w to, że we dwóch jesteśmy w stanie zebrać tyle podpisów, ale się zdziwił. Zwracam się do radnych. Nie dajcie się zmanipulować. Zagłosujcie według własnego sumienia.
Proponowałbym, aby takie referendum kiedyś przeprowadzić. Nie chciałbym wyrokować o decyzji, którą podejmą za chwilę radni, ale gdyby nawet ten wniosek został dzisiaj odrzucony, warto zastanowić się, czy takiego referendum wzbogacego o inne pytania, które nurtują naszych mieszkańców, inne kwestie, które są sporne, które trzeba rozstrzygnąć, nie zapytać, w jaką stronę pójść, jakie decyzje podejmować. My jako radni mamy mandat do podejmowania tych decyzji, ale jeszcze większy mandat mają nasi mieszkańcy, którzy w bezpośredni sposób mogą wypowiedzieć się na temat kwestii, które ich nurtują, które są dla nich ważne.
Nigdy nie byłem przeciwnikiem instytucji referendum. Po drugie, volenti non fit iniuria. Nie wiem, czy pan pełnomocnik wie, co to znaczy, ale pewnie poszuka. I jeszcze jedna rzecz. Ius sum quique tribuendi. To są dwie zasady, panie pełnomocniku, na których funkcjonuje współczesna demokracja. A współczesna demokracja to jest równy dostęp powszechny dla każdego obywatela taki sam. Nie jest winą Rady Miejskiej w Pelplinie. Nie jest winą pana mecenasa. Nie jest naszą winą, że panowie przygotowaliście wadliwy wniosek o referendum. Oto. Możecie mieć pretensje tylko do siebie. Nie utrudnialiśmy w żaden sposób państwu dostępu do informacji. Udzieliliśmy informacji o ilości osób potrzebnych do zebrania. Udzieliliśmy państwu gościnności na łamach Biuletynu Informacji Publicznej, stronie internetowej pomoglibyśmy rozwiesić to w sołectwach. Problem, który państwo sami sobie przygotowali, jest nienaprawialny. To jest sui generis wniosek, który nie może być sanowany w toku tego postępowania. To, że stało się tak, jak jest, że ten wniosek jest wadliwy, chociaż zebrany sposób, jakby ilość głosów spełnia formalne wymogi, jest wynikiem błędu po stronie organizatorów tego referendum, niestety błędu nieusuwalnego w naszej ocenie, wymagającego przygotowania takiego projektu.
My chcemy tylko, żebyście dali szansę, żeby odbyło się referendum. I o to was proszę. Dziękuję uprzejmie.
Uchwała Rady Miejskiej w Pelplinie w sprawie odrzucenia wniosku o przeprowadzenie referendum gminnego z inicjatywy mieszkańców gminy w Pelplinie w sprawie likwidacji Straży Miejskiej w Pelplinie.
Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1900 roku o samorządzie gminnym oraz artykułu 18 ustawy z dnia 15 września 2000 roku o referendum lokalnym, po zapoznaniu się z opinią Komisji Doraźnej do sprawdzenia, czy wniosek mieszkańców o przeprowadzenie referendum w sprawie likwidacji Straży Miejskiej w Pelplinie odpowiada przepisom prawa, Rada Miejska w Pelplinie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Odrzuca się wniosek o przeprowadzenie referendum lokalnego w sprawie likwidacji Straży Miejskiej w Pelplinie. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Pelplin. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w BIP Urzędu Miasta i Gminy Pelplin. Kto z pań, panów radnych jest za przyjęciem proponowanego projektu uchwały? Przyczyny. Kto przeciw? Kto się wstrzymał? Jak, Panie Marto? Uchwała została przyjęta przy 4 głosach wstrzymujących.